Czy twoje dorosłe dziecko jest narcystyczne, a może jeszcze nie dorosłe, tylko dorastające? Nie będziemy tu nikogo diagnozować. Powiemy o wzorcach, mechanizmach, które i o roszczeniowości dzieci, które może już dochodzić do toksyczności. Jak postawić granice bez poczucia winy i bez karmienia manipulacji. Jeśli twoje dorosłe dziecko odzywa się głównie po zasób, pieniądze, opiekę nad wnukami, na przykład potrzeby mieszkaniowe, zrób mi coś, przyjedź, sprzedaj swoje mieszkanie, daj nam różnicę z tych pieniędzy, kup sobie kawalerkę na przykład. A kiedy słyszą nie, to wchodzi w presję, awanturę i oskarżenia i wmawia ci, że to twój obowiązek. To nie jest zwykła różnica zdań. To jest system wpływu i da się go zatrzymać. Spokojnie, konsekwentnie, bez wojny. Nie po pierwszej postawieniu granic, nie za drugim. Trzeba te granice stawiać systematycznie i konsekwentnie, aż wreszcie osoba roszczeniowa zobaczy, że to nie działa i będzie musiała się uspokoić. <clears throat> Uczciwe rozróżnienie. Nie mówimy o narcyzmie, mówimy o zachowaniach narcystycznych. Większość narcyzów, socjopatów, psychopatów nie jest zdiagnozowanych, bo nigdy nie przychodzą do gabinetu i nie muszą być diagnozowani, nie chcą być diagnozowani. Jeżeli ty sam zadajesz sobie pytanie, czy jestem narcyzem, jeżeli w moich filmach coś oglądasz i widzisz zachowania narcystyczne, które są podobne do twoich, to jeżeli zadajesz sobie takie pytanie, to najprawdopodobniej nie jesteś osobą narcystyczną, tylko może po prostu w takim środowisku się wychowywałeś albo przebywałeś i zauważasz te cechy u siebie. Możesz nad tym pracować. To jest dobra wiadomość. Od ciebie zależy, jakim jesteś człowiekiem. One nie są w ciebie wimprintowane. Te mechanizmy to są rzeczy nauczone, ok? I teraz posłuchajcie. <clears throat> W praktyce rodzinnej liczy się jedno, czy dana osoba respektuje granice i czy relacja jest dwustronna. Jakie są zachowania o narcystycznym zabarwieniu? To są między innymi instrumentalny